Niestety nie możemy nie możemy odstąpić swojej czynności służbowych, tak? Musimy wykonywać zadania, które są powierzone czy spoczywają na funkcjonariuszach Straży Pożarnej. W związku z tym no, forma naszego protestu jest w jakimś sensie ograniczona. Nasze działania to tylko i wyłącznie akcja, która ma polegać na nagłaśnianiu naszych problemów, na przekazywaniu ich do mediów, do prasy, radia, telewizji, no i prośby, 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 wsparcie innych służb, które mają dużo większe, że tak powiem, pole do popisu i tutaj one mogą bardziej naciskać i rygorystycznie podchodzić do pewnych wykonywania swoich czynności.
Dlaczego zdecydowaliście się na tą akcję protestacyjną? Czym ona jest podyktowana?
Ta akcja protestacyjna, tak jak wspominałem, ona jest już trwa od dobrych 2 tygodni. Czym jest podyktowana? Podyktowana jest niestety złymi warunkami pełnienia służby przez strażaków Państwowej Straży Pożarnej. To, że mamy piękne, nowoczesne samochody, to, że faktycznie one błyszczą w słońcu, to, że zachwycamy się, jak jadą przez ulicę naszego miasta i mówimy, jaki piękny samochód, to jest tylko i wyłącznie zasługa tego, że tak naprawdę ci strażacy robią tu przy tych samochodach wszystko, tak? Myją, konserwują, dokonują napraw, często z własnym sprzętem wręcz nawet. A sytuacja, na czym polega nasza ciężka praca? Przede wszystkim na warunkach tutaj bytowych. Proszę zwrócić uwagę, w jakich pomieszczeniach my tu się znajdujemy. No, te warunki po prostu urągają niestety. To jest XXI wiek, ci panowie mieszkają tutaj, bo tak naprawdę trzeba powiedzieć, że mieszkają. Przychodzą na godzinę 8 rano i wychodzą drugiego dnia o 8 rano. Oni tutaj mają przyrządzić posiłki, mają owszem się szkolić, mają wyjeżdżać do pożarów, ale trudno, żeby 24 godziny na dobę człowiek chodził, funkcjonował, oni również tu wypoczywają. Tych warunków tu nie ma do tego wypoczynku. Nie ma wyciągów spalin, nie ma bram zamykanych, otwieranych elektrycznie. Jeżeli wyjeżdżamy wszyscy zdarzenia, to budynek zostaje sam, bez opieki, tak? Może każdy wejść, wynieść, co się komu podoba, odpowiada finansowo, materialnie za to strażak, nikt inny, tylko strażak, tak? Nie są uregulowane Są uregulowane zaległości z powodu nadgodzin. Od kiedy wprowadzono 40-godzinny system pracy, również nas to obowiązuje, tych nadgodzin się no niestety nazbierało. Od 2000.
Uwaga podział, uwaga podział, Grunwaldzka 2, pożar śmietnika.
Już mamy wyjazd właśnie. Tak jak Państwo widzicie, mimo tego, że jest akcja protestacyjna, my do tego zdarzenia wyjedziemy, prawda? Nie odstępujemy, mimo tego, że jest to śmietnik, ktoś mógł powiedzieć, do śmietników mogliśmy nie jeździć. Jedziemy, bo nigdy nie wiadomo, czy przy śmietniku nie będzie spał bezdomny, czy nie będzie stał czyjś samochód zaparkowany, czy od śmietnika coś innego się nie zapali, w związku z tym wyjeżdżamy, prawda?
To wracając, ile